Witam w 124. odcinku podcastu Pokój w głowie. Jest to podcast psychoedukacyjny. Ten odcinek nagrywam w Warszawie, a za oknem są 4 stopnie. Tym razem chciałabym kontynuować temat z poprzedniego odcinka, a mianowicie temat bycia czyimś sekretem, bycia tajemnicą, tylko że dzisiaj bardziej pod kątem związkowym. I zaczęłam o tym mówić w nawiązaniu też do takiego hasła, że największemu wrogowi nie życzę, by musiał być czyimś sekretem. I dziś będziemy rozmawiać właśnie o takich sekretach związkowych, o tym, że ktoś zataja, że z wami jest i tylko wy i ta osoba wiecie, że coś was więcej łączy. Nazywam się Kasia Iwaszczuk-Pudzianowska i jestem psycholożką, która od wielu lat pracuje z dorosłymi, prowadząc terapię. I zacznę od takiej historii prawdziwej, napisanej przez słuchaczkę podcastu i też obserwatorkę z Instagrama, która dokładnie do tego hasła, że największemu wrogowi nie życzę być czyimś sekretem, nawiązała. I napisała: już kiedyś widziałam u ciebie to zdanie i aż poczułam ukłucie w środku. Przez 6 lat godziłam się na to, by być czyimś sekretem. Przez 6 lat byłam w relacji, związku z żonatym facetem, który wciąż obiecywał, że sytuacja się zmieni już za chwilę. Nie mogłam nigdy do niego zadzwonić, w weekendy widywaliśmy się tylko w określonych godzinach. W ciągu tygodnia w 98% w czasie pracy. Święta nie były dla niego istotne, ale musiał przecież spędzać je z rodziną, a w wakacje nie potrzebował urlopu, ale wyjeżdżał z, podobno tylko, dziećmi. Sytuacja miała się zmienić, ale cały czas coś stawało na przeszkodzie w ostatnim momencie, a ja w tę historię wierzyłam. To, ile razy płakałam, zadając sobie pytanie, dlaczego nie jestem warta pokazania mnie światu, wiem tylko ja. On wmawiał mi, że jest ze mną dla nas, a nie dla świata. I że nie poznaje mnie ze swoją rodziną i dziećmi dla mnie. Wyjście na spacer do lasu albo nad nieuczęszczane jezioro, uwierz, nie było ich wiele. Było dla mnie jak święto. Jedzenie też najlepiej smakowało w domu. Całe nasze życie skupiało się w moim mieszkaniu, bo najważniejsza byłam ja i my, a nie inni ludzie. Teraz, kiedy 3 miesiące temu zdecydowałam się przestać wierzyć w te wszystkie bzdury, z ogromnym żalem patrzę na tamtą dziewczynę, która dała sobie tak wiele wmówić i wierzyła, że jak będzie jeszcze lepsza, to książę, Voldemort chyba, będzie w końcu dumny, że ma taką kobietę. Dzisiaj już wiem, że po prostu za długo czekałam pod tojtojem. I wiem, że wyjście z facetem do restauracji to nie wycieczka do Rzymu. Obudziłam się z tego koszmaru silniejsza i wiem, że nigdy więcej nie pozwolę, by być czyimś sekretem.
Kiedy na Instagramie wspomniałam, że będzie odcinek o byciu czyimś sekretem, to dostałam też od większej ilości z Was informację, że jest to koszmar. Przeżyłam to i to był istny koszmar. I właśnie jesteście zgodne tak naprawdę w tym, jak postrzegacie to bycie sekretem. Tylko że ja myślę, że nam trzeba czasu pewnie i refleksji, żeby zrozumieć, że jest to koszmarem, że to nie jest normalna sytuacja i że to nie jest normalne życie. I zobaczcie, że my wtedy tak naprawdę z jednej strony może sobie zmyślamy człowieka, a z drugiej strony my jeszcze sami właściwie wyobrażamy sobie, że żyjemy w jakiejś innej rzeczywistości, a ta, w której żyjemy realnie, jest naprawdę tylko mizerną namiastką tego, czego byśmy chcieli. Prawda? Jeżeli ja sobie wyobrażam, że gdzieś podróżuję, że biorę ślub może nawet, że wszyscy znajomi znają tego mojego partnera, a w realu mam spotkania potajemne w domu albo w jakimś lesie, gdzie nikogo nie ma, gdzie żadni ludzie nie mogą się o nas dowiedzieć i to jeszcze pod hasłem, że tylko my się liczymy, wtedy rzeczywistość ma się totalnie nijak do oczekiwań. I wiecie, ja myślę, że można się spotykać z kimś w lesie i mówić, że tylko my się liczymy, pod warunkiem, że nie zatajam tego człowieka. Że jeżeli potrzeba, jeżeli ta osoba nawet może chce, to wychodzimy do ludzi. Możemy nie za bardzo lubić, możemy woleć spędzać czas w swoim towarzystwie, ale opcja z innymi ludźmi także istnieje. I to jest okej, prawda? Nikt tu nie jest do niczego zmuszony. Robimy to, co chcemy, a nie to, co musimy. Natomiast jeżeli się kryjemy, bo ktoś mi mówi, ta druga osoba mówi, że musimy się kryć, musimy, nie możemy wyjść. Choć być może wprost nie używa słów musimy i nie możemy. Ale przynajmniej z jej zachowania wynika, że inne opcje nie istnieją niż tylko my dwoje. Reszta świata jest totalnie odcięta i on funkcjonuje w reszcie świata. Ja też funkcjonuję w reszcie świata, ale razem w reszcie świata zupełnie nie istniejemy. Wtedy wiecie, nie dość, że tak jak mówiłam, mam jakiegoś takiego wyidealizowanego człowieka w swojej głowie, jako tą drugą osobę. Ja nie spotykam się z prawdziwą wersją tego kogoś, tylko najczęściej wyidealizowaną, to jeszcze w dodatku w nierealnej, zmyślonej rzeczywistości sobie wyobrażam ten nasz związek, a to, co się dzieje, to jakieś ochłapy. To, co się realnie dzieje, tak? To są ochłapy. A, i jeszcze ważne jest, myślę, że to, słuchajcie, jeżeli ktoś mówi, że tylko my się liczymy, a tak naprawdę to widać, że jest towarzyską osobą jednak i spędza czas z innymi ludźmi, nawiązuje kontakty z innymi ludźmi, spędza różne ważne okazje z innymi ludźmi, tylko beze mnie. To nie jest prawda, że tylko my się liczymy, bo z jego zachowania wynika, że inni ludzie się liczą może nawet bardziej niż ja.
Bo to ja się muszę dopasować, a nie ci inni ludzie się dopasowują. Tak? Ja się pojawiam w jego wolnych chwilach, a nie inni ludzie pojawiają się w chwilach, gdy mnie nie ma. Jeśli jesteśmy czyimś sekretem, to myślę, że warto sobie przemyśleć, jak my w ogóle postrzegamy hierarchię wartości tego człowieka. Czy ja jestem na pierwszym miejscu, czy się czuję na pierwszej orbicie, czy może po prostu jestem jakimś takim niezbyt istotnym dodatkiem do życia tego kogoś. Jeśli jestem niezbyt istotnym dodatkiem do życia, to pytanie warto sobie zadać, prawda? Czy dla mnie na tym polega związek? Czy ja dobrze się czuję w takim związku? Czy właśnie to jest taki związek, w którym chcę być? Kolejne pytanie, czy ja sama bym była w stanie kogoś tak potraktować? Tak? Kogoś, komu mówię, że jest dla mnie ważny, ale traktować, jakby był totalnie nieważny. I wiecie, myślę, że my się będziemy godzić na bycie tajemnicą jako dorośli, jeżeli to jakkolwiek jest kompatybilne z naszymi przekonaniami na swój temat. Bo jeżeli my gdzieś w głębi, na skutek naszych życiowych doświadczeń, szczególnie tych z dzieciństwa, wierzymy, że jesteśmy nieważni, niewartościowi, gorsi, że może nie zasługujemy na miłość, to właśnie ta relacja, w której ktoś nas zataja, doskonale komponuje się z byciem nieważną, niewartościową i niezasługiwaniem na miłość. Prawda? Nie mogę o tobie powiedzieć, jesteś taka nieważna. I wydawać by się nam mogło, że to jest okej, prawda? Że tu wszystko pasuje, że nic się złego nie dzieje. Przecież zawsze tak było. Na tym polegała miłość w moim życiu, że dla najważniejszych dla mnie ludzi byłam nieważna, nieistotna i nie okazywali mi oni miłości. Bo może miałam taką relację z rodzicami w dzieciństwie. Wtedy będę takie zachowania akceptowała w dorosłych, bliskich relacjach. Bo tak jak mówiłam, wierzę, że na tym polega miłość. I że mnie się inaczej nie kocha. Mnie się kocha właśnie w ten sposób. Mnie się kocha w taki sposób, jakbym była nieważna. Tylko że pamiętajcie, to są tylko i wyłącznie nasze przekonania. Nasze dorosłe relacje nie mają być powieleniem relacji z rodzicami, jeżeli te relacje z rodzicami były unieszczęśliwiające, jeżeli nas krzywdziły i podcinały nam skrzydła. Przemyślcie to sobie. Czy powielacie w dorosłości, w swoich związkach, które tworzycie, relacje takie, jakie mieliście jako dzieci z rodzicami, o ile te relacje były dla was raniące. Jeżeli powielacie, to zastanówcie się, Czy to jest okej? Czy chcecie to kontynuować? Bo tak jak mówiłam, my jako dorośli nie musimy wcale tego robić. Nie musimy tych relacji powielać. Naprawdę są różni ludzie na świecie, są miliardy ludzi na świecie. I to nie jest tak, że każdy w ten sam sposób tworzy bliskie relacje i związki. Jeżeli czyjś styl mi nie pasuje, to być może po prostu nie pasujemy do siebie z tym człowiekiem. To nie jest tak, że ja się na siłę muszę dopasowywać do tego, co mnie rani, do jakichś zasad, które będą dla mnie raniące. Nie pasujesz, masz inne priorytety, jestem dla ciebie nieważna, do widzenia. Wolałabym być z kimś, dla kogo będę ważna. Wolałabym być w związku, który da mi spokój i pozwoli czuć się dobrze, a nie w takim, który mnie rani. I wiecie, myślę, że cały problem w byciu sekretem polega na tym, że nam się czasem może wydawać, że to jest takie romantyczne, że właśnie tylko my się liczymy jak Romeo i Julia, świat o tym nie wie, bo świat chciałby zniszczyć naszą miłość. Ale to jest głupota, bo miłość ma nam dawać spokój. Zacznijmy od tego. Miłość ma nam dawać spokój. Jeżeli my coś robimy w konspiracji, to raczej do spokoju to nie będzie prowadziło. Jeśli jesteś dla kogoś ważna, to ten ktoś będzie podejmował decyzje, które umożliwią wam bycie razem. Zatem jeżeli do tych decyzji nie dochodzi, to widocznie ważniejsze było niepodejmowanie decyzji niż to, jak ty się czujesz. A co mam na myśli, mówiąc o podejmowaniu decyzji? A choćby na przykład to, że podjąłem decyzję, że skończyłem już tamten związek. Nie kończę, będę kończył. W najbliższym czasie daj mi czas, będę kończył. Kończę, to trwa i nie wiadomo, ile będzie trwało. Skończyłem. Jak skończyłem, to z mojego zachowania również ma wynikać, że skończyłem. I wiecie, jeżeli skończyłem jakiś związek, to też świat się musi o tym dowiedzieć. Najczęściej. No, jeżeli ktoś nie podjął decyzji, że skończył związek, to raczej nie ma miejsca w jego życiu na nowy związek. Tylko na jakiś może dodatek do tamtego wcześniejszego związku. Czy chcesz być dodatkiem do tamtego wcześniejszego związku? Może jakąś protezą? Chcesz być protezą? Serio? I wiecie, dobre relacje da się budować tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ludzie się ze sobą komunikują i rozwiązują problemy. Oboje się starając te problemy rozwiązać i nie przerzucają całej odpowiedzialności za to na drugą stronę. A zatem jeżeli ktoś zaczyna od problemów nierozwiązanych i nierozwiązywalnych być może, wciąga ciebie w jakieś swoje własne bagno nieuporządkowanych spraw, to raczej to nie wróży dobrze. Prawda? To już początek jest zupełnie do kitu.
A żeby rozwiązywać problemy, trzeba podejmować decyzje. Jeżeli ktoś nie podejmuje decyzji, to nie będzie rozwiązywał problemów. Proste. Jeżeli ktoś zaczyna relację z tobą od niepodejmowania decyzji i nierozwiązywania problemów, to tak prawdopodobnie już to będzie wyglądać. Bo czemu on miałby niby przejść jakąś przemianę nagle, co? Piorun go trafi? Stanie się innym człowiekiem? Olśni go któregoś dnia, jakieś oświecenie przejdzie? Takie rzeczy raczej się nie dzieją. To się dzieje tylko w filmach i bajkach. A to, że ty jesteś sekretem, pokazuje, że na ten moment nie jesteś na tyle istotna, żeby o tobie powiedzieć na głos. Czy to jest dla ciebie okej bycie w relacji, w której nie jesteś wystarczająco istotna, żeby o tobie powiedzieć na głos? Czy chcesz być w relacji, w której ta druga strona nie podejmuje decyzji, że wchodzę w to, naprawdę wchodzę w to i się staram? Tylko daję ci jakieś tam ochłapy swojego zainteresowania i czasu, gdy akurat ma wolne w jakimś innym związku być może, czy w innych sprawach swego życia. Natomiast zmierzając do brzegu, to wcale nie jest zbyt istotne, co ten drugi człowiek ma w głowie. Najważniejsze, dlaczego ja się na to godzę? Dlaczego godzę się być w relacji, która mnie rani? To są naprawdę bezcenne odpowiedzi. Jeżeli znajdziecie odpowiedzi na te pytania, to właśnie te odpowiedzi będą bezcenne, będą dla Was wspaniałą, wartościową lekcją. Jeżeli znajdziecie odpowiedzi na te pytania i one jeszcze w dodatku wskażą Wam jakieś problemy do rozwiązania, czyli na przykład jestem w tej relacji, ponieważ myślę o sobie, że nie zasługuję na nic więcej, to to, że myślę, że nie zasługuję na nic więcej, jest ewidentnie tematem do pracy twojej własnej albo nawet pracy na terapii, żeby było szybciej. Na pewno jest to temat do pracy, bo nie jest tak, że ktoś zasługuje na więcej w miłości, a ktoś zasługuje na mniej. My nie zasługujemy na nic, po prostu mamy spotkać osobę, która do nas pasuje i doceni nas takich, jacy jesteśmy. I tyle. To ma być proste. To zawsze powtarzam, że to ma być proste. Nawet jak czasami robisz jakieś głupoty, czy czasami jesteś wkurzona i nie czujesz się dobrze, to jeżeli spotkasz właściwą osobę i będzie tej osobie na tobie zależeć, to na pewno nie będzie to problemem, że sobie z czymś nie radzisz. Bo związek jest po to, żeby było łatwiej niż kiedy się jest singielką. A zatem jeżeli związek generuje w tobie takie myśli, że jestem niewystarczająca, muszę się bardziej postarać, to myślę, że chyba już lepiej być samej, prawda? I nie wypruwać z siebie flaków, żeby kogoś przekonać do siebie, bo wtedy przynajmniej mamy więcej spokoju. Może nie mamy nadziei na to, że coś fajnego z jakiejś tam relacji wyniknie, w której akurat jesteśmy, natomiast nie musimy się poświęcać, żeby coś udowodnić.
Bo takie poświęcanie się, aby coś udowodnić, jest naprawdę cholernie trudne, a poświęcanie się, aby udowodnić, że zasługuje na to, abyś mnie pokazał światu, jest wręcz sprowadzaniem się do takiej nieludzkiej roli. Bo tak w sumie to można potraktować przedmiot, prawda? Kupiłem sobie nowy zegarek, nie za bardzo wiem, czy on mi się podoba. Ale jak odkryję jakieś jego ciekawe funkcje, to może będę się nim przechwalał. Odpowiedz sobie zatem na pytanie, czy i dlaczego, tak? Chcesz i czy dlaczego jesteś w ogóle w tej roli, dlaczego się na to godzisz, jak twoje doświadczenia przeszłe mogą wpływać na to, że się godzisz na taką relację. A druga rzecz, nie mniej istotna, to czy na serio chcesz być z człowiekiem, który w tak przedmiotowy sposób jest w stanie traktować inną osobę. Czyli jak koło zapasowe, które trzyma w zamkniętym, ciemnym garażu. Przychodzi do garażu i mówi temu kołu, że to jest cały świat, ten garaż, jesteśmy tylko my, tylko my się liczymy. A potem wychodzi, zamyka za sobą drzwi, wsiada w auto i jedzie gdzieś na pozostałych kołach, które naprawdę są dla niego ważne i użyteczne i pełnią wartościową funkcję w jego życiu, a to zapasowe koło cierpliwie czeka w ciemnym garażu. Zatem jeśli nie chcesz, by twoim światem był ciemny garaż, to wyjdź z niego i zostaw tę ideę. Poszukaj sobie jakiejś bardziej adekwatnej do twoich potrzeb i do twoich oczekiwań. I życzę wam tylko takich związków, w których ta druga osoba jest dumna, że ma was u swego boku. I chce to pokazać światu, nawet jeśli może ma skłonności introwertyczne. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli masz ochotę sięgnąć po więcej moich treści, to zajrzyj sobie proszę na stronę pokojwglowie.pl, gdzie znajdują się transkrypcje wszystkich odcinków podcastu oraz linki do mediów społecznościowych. No i znajduje się tam też sklep z produktami związanymi z treścią niniejszego podcastu. Opowiadała Kasia Iwaszczuk-Pudzianowska, a odcinek zmontowała Katarzyna Pilarska.